Konstruktywny, czyli dający pozytywną wartość, wnoszący coś innowacyjnego, tworzący coś nowego, być może coś z niczego. W firmie, w której się obecnie znajdujemy, konstruktywnie tworzy się z metalu. Jesteśmy w MABO, firmie zlokalizowanej w Mierzynie. Ich specjalizacją są konstrukcje stalowe, które znajdują odbiorców na polskim i zagranicznych rynkach. Ich działalność możemy podzielić na cztery fundamentalne obszary: infrastrukturę kolejową, tramwajową, drogową oraz konstrukcje stalowe. MABO to nie tylko innowacyjne produkty i wyspecjalizowana kadra, to przede wszystkim firma z tradycjami. Ich ponad pięćdziesięcioletnie doświadczenie pozwala im kompleksowo obsługiwać klientów od dobrania najlepszych rozwiązań po wdrożenie ich w całym przedsięwzięciu. Nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić Was do środka.
Najbardziej znane na rynku to są nasze napinacze bezciężarowe, szerokiego zastosowania do sieci trakcyjnej, zarówno kolejowej, jak i tramwajowej. To jest ten produkt, który w tej chwili przeżywa taki rozkwit. Oczywiście mamy jeszcze inne rzeczy. Mamy system podwieszeń aluminiowych sieci trakcyjnej. Pracujemy również nad innymi rozwiązaniami, no ale to jest jeszcze w sferze utajnienia na dzień dzisiejszy. Ta hala, która jest za nami, to jest hala, która została postawiona po to, żeby właśnie prowadzić produkcję napinaczy bezciężarowych. Maszyny, urządzenia, które są tutaj, są dedykowane temu, zarówno obiekt, są wydzielone pomieszczenia, w których są przeprowadzane poszczególne procesy wytwarzania napinaczy. Nasze plany to co najmniej następne pięćdziesiąt cztery lata i dalszy rozwój firmy, na jakieś kolejne produkty, nad którymi pracujemy, kolejne rozwiązania. Świat się rozwija, rynek się rozwija, my podążamy za tym.
Usłyszeliśmy o innowacyjnych produktach tworzonych dla infrastruktury kolejowej. Jednak MABO to również produkty dla infrastruktury drogowej i tramwajowej, o których za chwilę opowie nam dyrektor handlowy, pan Paweł Klekot.
Produkcja elementów i konstrukcji znajdujących zastosowanie w przestrzeni miejskiej to jeden z głównych obszarów działalności naszej firmy. Słupy oświetleniowe, sygnalizacyjne czy trakcyjne naszej produkcji znajdują się nie tylko na terenie naszego miasta, ale także całego kraju oraz poza jego granicami. Nasza firma działa bardzo szeroko i bardzo złożenie. Posiadamy trzy wydziały produkcyjne, a każdy z nich specjalizuje się w produkcji innego typu konstrukcji. Dzięki temu jesteśmy w stanie sprostać wymaganiom i oczekiwaniom naszych klientów z różnych branż, takie jak wiatrowej, budowlanej, budowy maszyn, elektromobilności czy chociażby placów zabaw. Przez wieloletnie doświadczenie w obróbce stali jesteśmy otwarci na praktycznie każdego klienta z branż, w których niezbędne są elementy wykonane ze stali. Nasze produkty i usługi znajdują uznanie wśród klientów zarówno krajowych, jak i zagranicznych. Zaopatrujemy firmy z Polski, ale także Europy Zachodniej, a w szczególności z Niemiec, krajów skandynawskich czy bałtyckich jak Łotwa czy Litwa.
W dzisiejszych czasach chyba wszystkie firmy produkcyjne cierpią na deficyt fachowców, głównie w dziedzinie manualnej, jak chociażby ślusarz narzędziowy, elektryk, tokarz, tego typu zawody. I na, jak najbardziej właśnie takich zawodów w obecnej chwili poszukujemy, nawet i do przyuczenia, dopóki nasza kadra nie odejdzie na emeryturę.
Na co mogą liczyć zainteresowani pracą kandydaci?
Przede wszystkim na rodzinną atmosferę i na zżytą ze sobą ekipę. A z takich korzyści, które mogę wymienić, to jest to na pewno umowa o pracę, są to szkolenia, podnoszenie kwalifikacji, możliwość rozwoju, jest pełen pakiet socjalny, są wczasy pod gruszą lub dofinansowania do kolonii dla dzieci, bony pieniężne, paczki dla dzieci, tego typu benefity. Chcemy się rozwinąć na rynki zagraniczne i przyjęliśmy nową strategię działania. Odświeżyliśmy logo, utworzyliśmy nową całkowicie stronę internetową, na której umieściliśmy wszystkie nasze produkty i nasze realizacje. Fundamentalnym wyróżnieniem jest dla nas medal Akademii Polskiego Sukcesu, który otrzymał założyciel firmy, pan Adolf Bogacki, za stworzenie innowacyjnej, rodzinnej firmy o zasięgu globalnym. To najwyższe odznaczenie podsumowujące całokształt wielu lat ciężkiej pracy pana Adolfa. Dlatego jest dla nas tak bardzo cenny. W swoim działaniu skupiamy się przede wszystkim na sile tradycji, na innowacjach i na ludziach.
Zakończyliśmy właśnie wycieczkę po firmie MABO. Teraz już wiecie, czym się zajmują, jak pracują i kogo szukają na rynku pracy. Ja zachęcam Was serdecznie do składania swoich aplikacji. Jeżeli szukacie właśnie takiej pracy, odwiedźcie ich stronę internetową, ich social media. W naszej kampanii społecznej JestPracaWRegionie przedstawiamy Wam tylko najlepszych i wyróżniających się pracodawców.